Siemanko, siemanko, elo, elo, ta dziś właśnie historyjka jest o ziomkach z pobliska. Lubelskie to jest właśnie województwo królewskie. Dęblin, Ryki, Parafianka, no i ten nasz kochany Bazanów, jaki, jak to jaki, Bazanza, czyli Bazan znowu jest taki. Posłuchaj tego o moim najlepszym kumplu. Rybi, co mu dobrze korba trybi, śmigła mu nie zrywa i ma zawsze w sobie dużo szczęścia i radości, gdy widzi wielu gości. A to właśnie tylko kawałek tej układanki, jak coś to wpadać na Bazanów i kupować tym barki lub jakieś browarki, ale uważajcie ci najmłodsi, bo tak to jest, że trzeba uważać na ludzi z oto właśnie wioski.